Wybierz, czym będziesz strzelał.
Tym.
Którym? A tym, dobra.
O kurde, ja mam dzisiaj jak...
Remo, wybierz, w czym będziesz strzelał.
Bez nosów.
Pazernie na piłę, pazernie już do strzału, pazernie, pazernie!
Już nic nie widzę.
Jaka gleba!
Ja nie wiem, co się stało, biegłem prosto tej... Jaki stres? Jakby był stres, to bym to inaczej powiedział ci! To nie jest stres!
Siemanko, z tej strony Dominik, jestem zawodnikiem Lasu Puszczykowym. Mam tu dzisiaj dwóch delikentów, podobno po 40. Zapraszam, sprawdzimy, jak poradzą sobie na boisku. Mam dla nich kilka ciekawych konkurencji. Chodźcie panowie, zapraszam!
Panowie, chodźcie!
Rozmiar! Siemaneczko, witam!
Siemanko, cześć.
Tak jest, Las Puszczykowo, nie wiem, czy się zaprezentował, czy nie. Najlepszy klub w Puszczykowie.
To jest ten klub?
Zatrudnił nas?
No, las, kurwa!
A!
No, tak jest, będziemy grać.
Będziemy grać?
Dominika gdzieś zwerbowałem z racji tego, że Mugo mocno wspiera sport, tym bardziej piłkę lokalną w Puszczykowie. Dominik reprezentuje Las Puszczykowo. Poprosiłem go, żeby wymyślił dla nas parę konkurencji, bo chcemy zobaczyć, czy 40-latkowie mogą popykać.
Są nadal w formie.
Dokładnie, nie? Lewy, nie zawiodę cię.
Ja już nie mogę.
Co prawda koszulka potopowa i słuchajcie, historia tej koszulki jest następująca. Nie wiem, jak ją dostałem,
Jak to, ale masz napisem, patrz.
Na plecach Lewandowski,
ale nie...
No.
zobaczymy, czy będzie równie dobrze na boisku.
Dokładnie, zobaczymy, ale ja wam powiem tak, nie pamiętam, jak ją dostałem, nie pamiętam, kiedy dostałem, wiem tylko jedno, że nie mogę jej prać, a więc jest, powąchaj.
A pokaż.
20 razy grałem.
Uuu.
No, po 40 ruszmy w to domino, co jako pierwsze?
8 lat.
No!
Dobrze.
A, zeszło mi! Zeszło! Jest! No, rozmiar jest królem tej.
Zaczniemy od podbijania na rozgrzewkę, panowie, sprawdzimy, jak tam z waszą techniką.
No, okej.
Tak na przemian?
Nie, obojętnie. Jasno. Ja uważam tak. Żadnych oszustw. Rozmiar, bo ty jesteś tym mistrzem.
Dobra. Nie.
No jak? Jedna tura. A nie uda się, trudno.
Dobra, to ja pierwszy.
Dołu zaczynamy.
Do U? No dobra, zaczynaj.
Jest okej? Jedna szansa.
No widać, że już to robił kiedyś ty.
9, o kurwa! 10, 11, 12. Jak jedna?
12 na liczniku.
12, ja nigdy tak mało nie zrobiłem.
12? Ja zaliczyłem 4 ty.
No nie aż tak źle ci powiem.
No dobra.
Jak teraz patrzę na ciebie. 5, 6. Jest!
Ty, Remo, brawo!
Dobrze, że ja wymyślam zasady. Technicznie zawsze byłem lipa.
Ja nie zaliczyłem tego w ogóle, bo to ja się rozgrzewałem dopiero.
Technicznie zawsze byłem lipa. Wiem, że rozmiar był lepszy, dlatego musiałem wymyśleć szybko jakiś regulamin, który będzie mnie forował. Wiadomo, że jakby było 5 szans, 10, to jego szanse rosną. A jak była jedna, mógł się zestresować, mogło mu nie wyjść. Moje 12 jest super wynikiem, nigdy tyle nie podbiłem.
Tej mógł wygrać. On naprawdę jest dobry w tym.
No jest.
Miałeś szczęście.
No miałem, powiedziałem, jak to zrobić.
Przejdźmy do następnej konkurencji. Sprawdźmy waszą celność strzelecką. Mamy bramkę z odkrytymi narożnikami. Każdy ma 3 piłki. Każdy raz uderzy prawą nogą 3 razy, raz uderzy lewą nogą 3 razy. Górne narożniki za 5 punktów, dolne narożniki za 3 punkty. Pytania?
No nigdy lewą nie kopałem.
No.
No to czas najwyższy.
Musimy lewą?
Musimy.
Ja już jestem zmęczony w ogóle. Teraz możesz podliczyć, jak strzelam.
Co się stało tej?
Akurat w celności to wygram. Ale wal pierw lewą.
Tak, pierw lewą chyba.
No, na rozgrzewkę. Dawaj. Nie musisz tu zmieniać rozbiegu.
<laughs> To ja jadę te trzy już, nie od razu.
A dobrze. No, dobra.
Tak, tak.
A.
Ale zaryłem, człowieku!
Ja to mówiłem, no bo ja mam nabieg.
Ja ich nie podniosę nawet do góry, jakbym chciał. <laughs> Gdzie? Ale mam trzy.
Kurczę.
Wiesz, jak to wyglądało tą lewą?
No.
No te jak baby, nie?
Ale baby lepiej kopią.
No. Znaczy może tam kiedyś trenowałem lewą, Miki, ale... Za blisko ustawia!
Nie, no stop, stop, z Dobra, ja też z lewej walę, dobra?
No i wiedziałem, że z nim tak będzie.
Żeby było porówno.
Tak, ty z lewej też.
Ale nie powiem, z której piłki uderzę.
Dobra.
To by cię zmyła.
Tej podnosi!
Ale ładnie to zrobił.
No, on jest dobry.
Prawie w okno.
On jest dobry, Miki.
On jest dobry.
Ma trzy, ale zobacz, jak on ładnie to robi.
No on tak... Jest klasa, nie?
Nie trzy.
Nie!
Jo, Remo! Ale lipa!
Nie trzy, tylko 10. 5 punktów za każdą dziurę mówiłeś.
To będzie kolejny challenge, że prawie przegramy.
Prawa noga.
Po co ja się na to zgodziłem? Pie do góry!
Jak 8?
No ty masz 8 punktów, bo za 3 i 5 trafiłeś.
Czemu? A, czyli każda dziura ma inną ilość punktów.
No dół ma 3, góra 5, nie każda.
No dobra, nie wiedziałem.
No.
Panowie, Mistrzostwa Świata dawno się skończyły.
No.
Skończmy z matematyką.
No
No właśnie.
No, no, panowie, bo się robi nudno.
właśnie, no! Jadę z wami, patera to!
Po ziemi! Po ziemi! Nie ma. No, ale wyczuj tą piłę.
No cały czas tam w to samo miejsce.
To spróbuj w inne. Dobrze.
Miał jakiś punkt?
No nie wiem, on chyba już teraz tylko tak dla jaj, bo wygrał.
Nie wiem, czy jest sens, ale dla sprawdzenia siebie tylko.
Ty już masz teraz taki luz, na pewno wszystkie trafisz. Jakbym miał luz, też bym wszystkie trafił.
Nie, ja tak dla sprawdzenia siebie tylko.
No ja, ale on jest dobry tej...
Ej. No bo on wiedział, że pierwszy chce być.
Ja ale cię on cię rucha.
No! Ale tak i tak mnie wziął. Tej powtórka, kamera była ujebana!
Tak, nie było widać.
Nie było widać, cała brudna.
Rozumiem.
Jeszcze raz?
Trzeba powtórzyć całą konkurencję.
Czy jeszcze raz ja tylko?
Nie, od początku.
Nie.
Dobra, słuchajcie, przegrywać też trzeba umieć.
No.
Zwracam tu honor. W podbijaniu jestem lepszy. Teraz rozmiar jest lepszy. Jak przyjaciele. Rozmiar, przytulmy się.
1-1.
Gratuluję.
Kolejna konkurencja. Sprawdzimy, jak dalej panowie radzą sobie z celnością. Sprawdźmy, czy obiją poprzeczkę. Mamy 4 odległości.
Trafię w poprzeczkę, a w słupek.
Nie zaliczamy. Poprzeczka to poprzeczka.
Spojenie.
Nie zaliczamy. Poprzeczka to poprzeczka.
Czyli nawet nie spojenie.
Spojenie zaliczymy.
No dobra.
Zaliczymy, no, dobra.
Ty jesteś dobry w poprzeczki, nie?
Nie, no jak, widziałeś jak ja byłem dobry?
No ale nie celowałeś w poprzeczkach.
Tej rozmiar, ja myślałem, że ja w ogóle z tobą pojadę na lekko, a ty mnie ciśniesz.
Czemu?
Ja nie spałem całą noc, bo tak się stresowałem.
Ja też.
Tak?
No bo ja się śmiałem cały czas.
A najbardziej mi smutno było, jak zasypiałem, że będę musiał wygrać.
Dzisiaj? No to dalej. Wygrywaj.
Dobra,
Kurde, zrobił to!
ja nie wiem tej!
Jak?
Wy mnie na taką minę wsadziliście!
Ja go nie rozumiem. On jest we wszystkim mega dobry.
Kto wymyśla te odcinki nam?
Ty ten wymyśliłeś.
Ja wymyśliłem.
To było szczęście, Remo.
Ten kurwa, ty. No teraz się nie dziwię, jak Roz jest taki dobry, nie? Lewandowski leci.
Ty, ja mam jeden punkt. No.
Ty, weszło, nie? Ja!
Niech nie myślą.
Ale dobrze.
Czekaj.
Tej, odejdź, bo teraz czuję.
O, teraz.
Nie, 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 nie. I to są te jego konszachty tej.
Nie.
On psychologicznie mnie niszczył zawsze, od małego, już w piaskownicy.
No strzelaj.
No.
No co ty dużo gadasz, ty?
No, bo moja mama mówiła zawsze, żebym się z tobą nie zadawał.
Dobra, dawaj. Ja
<laughs> Żebym się z tobą nie zadawał. Mama to mówiła.
dajesz. Na luzie w ogóle, wyluzuj się.
No, no nie, nie, no nie mogę, no panie trenerze. No Miron, no przecież takiego to trzeba usunąć.
Dobra.
Jak coś powiesz, zaliczam sobie podwójnie bez szału. <laughs>
Poprzekaj, pamiętaj.
Wygrał psychologicznie, ale mam jeszcze dwie szanse. On teraz... Robię mu to samo, pa.
Jaki kot! Jaki kot! Ach.
Ale gryzło słupka! Nie! Tak się ciebie znowu! Bo wiesz co myślałem? Nie! Bo ja wiedziałem, że on mi kopnie tą piłką! Wiesz o co chodzi?
Ja!
Wreszcie mu coś zrobiłem!
To się nie liczy tej. Jeszcze raz mam.
<laughs> Jak to trafisz, to naprawdę... To poddaję się.
Ale luj. Ja nie wierzę, Remo tej.
Dobra, i żeby było jasne. I teraz mówię serio.
Wiesz, jak na mnie kiedyś mówili Superman.
I mówię serio, naprawdę nie robimy tego 20 razy. To było podejście, nie wiem, powinniśmy im zegarek pokazywać w czasie rzeczywistym, żeby w to wierzyli tej.
No, Rozi Kozur, gratuluję, stary.
Masakra.
Petarda.
Dobra, no to ja tak na otarcie łez, nie? Nie, tej!
Dobrze!
Nie! Czemu ja się zgodziłem, żeby nie powtarzać?
Panowie, mamy kolejne zadanie. Slalom, prawa, lewa noga, jak komu wygodniej. Wiemy, że tutaj dla kolegi nie ma żadnej różnicy.
Nie ma żadnej.
Wychodzimy, oddajemy strzał najdalej sprzed zielonych kapselków. Punktacja tak samo, narożniki górne 5, narożniki dolne 3.
Najdalej? Czyli nie stamtąd muszę przed zielonymi.
Musisz sprzed zielonych uderzyć.
Przed zielonego.
Okej, dobra. Na czas jak to jest?
Slalom mierzymy na czas. To będzie pierwsza część tej konkurencji. Sprawdzimy, kto z was szybciej go pokona, a później punktacja odnośnie strzału. No to już jak mówiłem, górne narożniki 5, dolne 3.
A, czyli znowu celujemy w dziury. To będzie trudno.
Dobra. Lecę pierwszy, bo rozmiar zaczynał przed chwilą tą nieszczęsną dla mnie konkurencję.
Dobra.
Lecę. Jestem bardzo zmobilizowany.
No.
Na pewno nie wygram, ale wierzę w cud.
Start!
Nie! Ja się załamię! Mikołaj!
7,57. Remek 7,57 punktów za strzał 0.
To już jest nieważne, ile to jest. Wkręcają mnie chyba tutaj. To jest prank jakiś pewien.
Nie no, to nie ten dzień dla ciebie, Remek.
Remo, chodź.
Start!
Staraj się... No to jest rozmiar.
Poczekaj, tylko rada.
No.
Jedna rada, nie, koleżeńska rada. Omijaj słupki.
Start!
Dobrze. No i widzisz?
Jest, wjechał. Ile ma?
6,42, Remol czas poprawiony, celność poprawiona.
Czyli pierwsza to była taka na ten.
Wracam do gry.
Remol 3 punkty, czas 6,42.
Okej.
Dobra.
2, 6, 42, 6, 42, 6.
Co jest, Remuś?
No muszę zapamiętać. 6, 42, 6, 42.
Tej z Remem się coś stało. Mu to wpływa trochę na to.
Remo.
Rozmiar.
No. Powodzenia, wiem.
Powodzenia.
Tam.
6,57!
6,57, strzał niecelny. Zacząłeś jak Remo.
Ja wiem 6,42, tak?
Tak.
Remo, kurwa, co się z tobą dzieje?
No, żeby tylko nie 6,42, 6,42, patrz.
Czekaj.
Start! 0,1. Ale strzał niecelny.
No to ja nie wiem.
No jak to rozstrzygniemy? Nie mówiliśmy o tym.
No jak, no ja trafiłem.
Ja jeden punkt, ty trzy. Nie, dwa, nie?
No nie, no ja za 3 trafiłem.
No.
A ty miałeś lepszy slalom.
Lepszy slalom.
No właśnie.
No.
To co zrobimy?
Ale to było dziwne.
Dogrywka!
Start!
6,19 i 3 punkty za dolne prawe okienko.
Dobra, ja muszę teraz, ja mam taktykę teraz. Wolniutko se robię, ale muszę trafić za pień.
Start!
Nie trafiłem!
Ja, ale czas byłby dobry!
39, super czas, ale strzał niecelny.
Wiedziałem, że jestem lepszy w tym, ale nie trafiłem.
No niestety, nie przejmuj się.
Rozmiar. No.
No, ważne, że potrafisz walczyć.
Ja muszę teraz, żeby wszystko co najgorsze o mnie widzowie myślą, że jestem taki fajtłapa. A szczerze, w dupie to mam, przecież mnie hejt nie rusza. <laughs>
Mamy 3 brameczki. Dwie małe, punktowane za 3 punkty i jedną dużą, punktacji bramki nie zmieniamy. 5 górne narożniki, 3 dolne. Czy zrobicie to szybko, czy wolno, tutaj czas nie ma znaczenia, liczy się precyzja.
Aha.
Okej. No dobra, ruszajmy.
No dobra. Kto startuje? Ty startuj.
Ale co ja mam startować? No nie no, kto zaczynać? Tutaj czas
Zjebałeś.
Co on ma startować, Rozi?
Miał ruszyć, mieliśmy lecieć
Co ja mam startować?
A.
razem, a tak jest chuj, no.
Czas nie liczy.
Dobra, ja mam taki challenge, zobaczmy, jak trener strzela. O, trochę presji zróbmy.
O.
Podejmuję wyzwanie.
Zróbmy, podejmuję wyzwanie, okej.
Aj.
A Domin, myślałem, że ja.
Jest!
Ajaj, ale widzicie, to jednak nie jest takie łatwe,
Aj.
No.
żeby nikt mnie nie hejtował.
A ja się nie będę.
On ma przede wszystkim, wiesz co? No skillsy ma, no bo to nie trzeba przyznać, ale wiesz co jeszcze ma? Psychę.
Tak. Ja cały czas mówię, trzeba mieć tu, a nie tu.
Cały czas to mówię.
Siłą się nic nie zdziała. Remo, Remo, trzeba mocno, siłą. No. Mocno. Dobrze.
Kurde, no czemu ja mam takiego pecha?
Mocno!
Nie wierzę w to! Ja nie wierzę! To ty...
To jest nie twój dzień, no, Remo, no. Tylko zrobiłeś balona, kurwa, kopa pójdzie.
Ale ja nic nie robiłem.
Co się dzieje, to jest masakra.
Widzicie? I tak to jest w sporcie. Nie zawsze lepszy wygrywa.
Ale na ogrodzie grasz znacznie lepiej u siebie.
Nie wiem, tak dzisiaj...
Ale ja też nie trafiłem. Jedno nie trafiłem.
No rozmiar!
Panowie, konkurencja na sprawdzenie waszych błędników.
No to ja mam bany, tak że ja nie muszę.
Popularna konkurencja nie kręć, że strzelisz. Na pierwszej piłce robimy niskie obroty. Kręcimy się 10 razy dookoła piłki. Z rozpędu walimy w brameczkę. Bramka strzelona, 5 punktów. Powodzenia, panowie.
Dobra.
Kolejna kurwa kiepska konkurencja.
5 mi zrobią.
Dobra, Rozi leci.
Rozi, start!
2, 3, 4, 5, 6, 7, szybciej, 8, 9, 10 i pazernie na piłę, pazernie już do strzału, pazernie, pazernie!
Już nic nie widzę!
Jaka gleba!
Ja nie wiem, co się stało, biegłem prosto tej! Przysięgam, że biegłem prosto tej! Ja pierdzielę.
Oddaję punkt rozmiarowi.
No, nie robisz?
Proszę, nie jak!
Co?
Człowieku!
Remo, zrób, musisz, ale widzowie nie dadzą ci spokoju.
Przecież widziałeś... Nie, ale no serio, no bo ja mam tego maniera, całą chorobę. Ja mam tak, że...
To z 5, Remik, zrób 5.
Dobra, raz, powiedz, że jest 8, kurwa.
8, 9, 10.
No ale dobrze, nie zakręcił cię.
Ale ja kopnąłem, nie?
Co?
Piłę.
Głową piłkę odbiłeś teraz.
Nie, serio.
Nie kopnąłem piłę?
Musicie mi wybaczyć. No nie każdy po 40 może grać w piłkę po prostu.
Ale szybko to robiłem.
Ja nie.
Tak, tu
<laughs> To było smutne podsumowanie, Remo.
W tej konkurencji nasi panowie będą wybierać, czym będą strzelać, w czym będą strzelać i czy będą widzieć, do czego będą strzelać. Wybierz, czym będziesz strzelał.
Tym.
Którym? A tym, dobra.
O kurde, ja mam dzisiaj jak...
Remo, wybierz, w czym będziesz strzelał.
Bez włosów.
<laughs>
Remo, teraz od ciebie zależy, czy będziesz widział, do czego będziesz strzelał.
Ale on mnie robi tak! On mnie na bank robi!
Hej, ale nie, bo... Ale musiałbyś mieć, bo tak nie możesz...
Jak można tyle razy nie trafić? Jaki stres? Jakby był stres, to bym to inaczej powiedział ci! To nie jest stres!
Rozi, czym będziesz strzelał?
Tym. Piłką.
No nie, no przecież to jest jakiś tak bez sensu gra.
Rozi, w czym będziesz strzelał?
Może tym. Ale to... Ty.
Rozi, czy będziesz strzelał w okularach Remika? Czy może będziesz widział własnymi oczami?
Własnymi. O ja, a ty uwierz mi, że chciałem tej w okularach.
Daj te kalosze jebane. Kiedy kończymy? Jest katastrofa, ale ty nie możesz nigdy tracić nadziei. Nawet jak już nie masz żadnej szansy, to musisz uwierzyć, że masz.
O! Panie Lewandowski!
Co to odwalałeś? Kurwa rozmiar.
Tej.
Powiem ci tak.
No.
Byłem zrujnowany psychicznie. Wyniszczyłeś mnie. Wiem, że niecelowo. Ledwo żyję.
Wszystko fuksem.
Nie mam weekendu. Będę płakał. Ale tak się kurwa cieszę, że strzeliłem w najgorszych możliwych warunkach, bo nawet nie widzę kamery.
Dobra, Remuś, leć na bramę, teraz ty bronisz. Go.
Stań na środku!
Ej, on naprawdę nie widzi.
Tej Remo!
5. 2,5.
Jedna piłka, jeden strzał. Sprawdzałem go.
Co?
Uwaga! Dobrze!
Mamy to!
Ej, no dobrze, Remo!
Ale on był bramkarzem, on był bramkarzem zawsze dobrym.
Lewandowski!
Dobra, skończyliśmy competition.
Tak jest. Tutaj trzeba uczciwie powiedzieć, że rozmiar mnie zdeklasował. Wnioski są jedne, że po 40 nie każdy może grać w piłkę. Jest tak 50-50 bym powiedział.
No.
Połowa może, połowa nie. I jeszcze jest drugi wniosek, że jak to się mówi, sprzęt nie gra. W tym momencie koszulka tu nie grała, była tylko ozdobą.
I trzeci wniosek, z wiekiem przychodzą umiejętności.
No to też. I czwarty, nie można się poddawać, bo nawet na ślepo jesteś w stanie strzelić i obronić.
I co jeszcze chcieliśmy zrobić? Zaprosić wszystkich do udziału i do udziału w takich...
To subarykcji, tak. No, grajcie, grajcie w piłkę, nie siedźcie tylko, nie rzucajcie smołków.
No. My całe życie przegraliśmy.
<laughs> Nie rzucajcie smołków, nie rzucajcie fleszy, nie grajcie w gry, nie siedźcie na social media, wychodźcie, bawcie się, nawet jeżeli partaszycie jak ja, trudno, ważny jest ruch, ważny jest fan, ważny jest sport i zapraszamy do Puszczykowa, już niedługo rusza rewanżowa kolejka, tak?
No. Wiosenna.
Wiosenna kolejka, gdzie zagramy wszystkie mecze u siebie na boisku, jeżeli nam te boisko zrobią.
Wiosenna.
Zapraszamy na nasze mecze, wychodźcie na Orliki, bawcie się piłką, nie siedźcie w domach przed komputerami, i ci młodsi i starsi. Bawcie się dobrze.
Subarykcja!
Albo grajcie w FIFA. FIFA.
No, subarykcja, komentarz.
<laughs> Subarykcja, tak jest.
Zapraszamy na Instagrama. To nie jest mój dzień. To jest kurwa, to jest fatal. To jest kurwa. Piątek 13 tej! Nie, wtorek 14 walentynki.
Dobra, teraz do mnie.